O, to kiedyś jadłem, to jest fajne, patrzcie. To jest totalnie wegańskie. Imituje chyba w ogóle kurczaka. O, tu jest truflowy sosik. No nie wiem, ile on, słuchajcie, ma jak gdyby z truflami wspólnego. Chicken, o, tu są różne, patrzcie, ja nawet nie zwróciłem uwagi. Patrzcie, tu mamy chicken, tu mamy lamba. A jak to cenowo? Patrzcie, to samo, kurczak i lamb w tej samej cenie jest? Tu mamy bananów znowu. Calutki plecaczek, tak, nie, nie, nie. To nie jest tak hop siup, myślicie. Witam wszystkich obserwujących i subskrybujących i jeszcze nie subskrybujących. Nie wiem z jakiego powodu. Lecimy, co my tu mamy. Słuchajcie, coś mam problemy mam, słuchajcie, ze składaniem zdań. Ale chyba już wiecie dlaczego, jak zerkniecie do tej torby. No znowu są banany, słuchajcie, znowu banany. Tu mamy, patrzcie, te baby tomatoes, to jest pozycja taka luksusowa. 3,20, więc słuchajcie, 11 zł za, nie wiem ile, jaka tu jest gramatura, ale podejrzewam, że tu może jest 200 gram. Nie wiem, będą jeszcze jedne, może będzie bardziej widoczne. No ukryli chyba gramaturę, zaślepili tymi metkami, żeby ludziska nie były, słuchaj, ta świadome. Wiecie, o co chodzi, nie? To w ogóle nie wiem, co to, słuchajcie, jest za pozycja jakaś, jakiś coś do... Zerkłem tylko pork pie, jakaś wieprzowina do pieczenia, to jest, podejrzewam, takie mięso. Ja jadłem kiedyś ten gulasz ichny taki, to jest takie mięso w takim ciastku. No nie moje smaki, powiem tylko tyle. Wiecie, bo o gustach się nie dyskutuje, ale mówię, no nie moje smaki. O, tu jest truflowy sosik. No nie wiem, ile on, słuchajcie, ma jak gdyby z truflami wspólnego. Ale jest dobry, dobry. Kiedyś to jadłem, naprawdę polecam. No może cenowo trochę przesadzili, nie? Dwa razy mamy, słuchaj, ta. No też pozycja taka, ponad 10 zł, słuchajcie, za takie, no kocia piczka, nie? Jak to się mówi. Dobra, tu wjeżdża to pozycja. O, powiem wam, to jest fajna pozycja. To jest akurat chicken. O, tu są różne, patrzcie, ja nawet nie zwróciłem uwagi. Patrzcie, tu mamy chicken, tu mamy lamba. A jak to cenowo? Patrzcie, to samo, kurczak i lamb w tej samej cenie jest? Wydawało mi się zawsze, że kurczak jest tańszy. O, i tu mamy, patrzcie, to samo. Tu jest kurczak, a tu jest lamb. Uuu, to jest jakaś odmiana. Zerkniemy tylko, czym się różni tak wizualnie. O, powiem wam, zdecydowanie kurczak zdecydowanie lepiej wygląda. Ja chyba tego lamba nigdy nie jadłem. Tak, tak, ja tego nie jadłem. Patrzcie, jak to tu wygląda. No tak, No czy to wygląda apetycznie? No nawet, ale tutaj zdecydowanie lepiej, słuchajcie, patrzcie. Widać, że jest ten kurczak, ten ryż jest też jakoś fajniej tak, wydaje mi się, lepiej doprawiony. Cenowo to wygląda tak samo. Zdecydowanie, jak gdybym nie był na diecie, słuchajcie, to bym wybrał tego z kurczaka. No ale trzeba wystawić na aplikację i wiadomo, ktoś tam sobie złapie i pewnie dzisiaj będzie miał kolacyjkę, a możliwe, że jutro i nawet śniadanie bądź obiadek, nie wiadomo. Tutaj wjeżdża jeszcze raz trufl. Nie, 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 przepraszam, przepraszam, tu jakaś bazylia. Bazylia, słuchajcie, ale tak nawet fajnie zrobione. 3,20, słuchaj, ta 15 zł. No, to już jest takie dobra, bardziej luksusowe. Wezmę tutaj troszeczkę tak, wiecie, posprzątam, poogarniam delikatnie, ale co ja dzisiaj miałem za przygodę w tym sklepie, znaczy przed tym sklepie, zaraz wam powiem, spokojnie. Spokojnie, spokojnie, nie awanturujcie się. Tu następny truflowy dip jest. Powiem wam, ja tak myślałem, żeby sobie jeden zostawić, ale kurde, trufle to mi się, słuchajcie, kojarzą z czymś, no takim luksusowym, takie, wiecie, dobra już naprawdę takie on. A ja nic tak nie mam, jak ja frytki żrę takie, tylko wiecie, jakaś sałata. No to do czego ja to wezmę? Do czego? Do frytek? Taki ten, myślicie, sos? Może. O, to kiedyś jadłem, to jest fajne, patrzcie. To jest totalnie wegańskie. Imituje chyba w ogóle kurczaka. To wysokoproteinowe jest, ale powiem, nie śmiejcie się z tego, ja wam pokażę, jak to wygląda. Ale powiem wam, kiedyś kogoś poczęstowałem tym i jedząc normalnie myślicie, że przeżuwacie kurczaka, a to w ogóle nie ma nic wspólnego. Ja nie wiem, to jest chyba jakaś soja, bo pewnie oni, nie wiem, ci weganie to chyba wszystko z tej soi robią. Nie wiem, jak ktoś się zna, to niech da znaka w komentarzach, ale powiem wam, ja to lubię. Naprawdę, to jest wegańskie, to jest na pewno, nie wiem, cudawianki i przetwarzanki. Tak mi się wydaje, że tu mogą się odbywać, ale to jest naprawdę smaczna pozycja. No dobra, i lecimy, słuchajcie, z tymi bananami. Banany to już ja już niedługo jak usłyszę chyba banany słowo, banan, banany, to powiem wam, ja nie wiem, ja przestanę się obracać na ulicy po prostu. Nie, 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 ja już mam lęki, powiem wam, z tymi bananami. Ja już teraz obliczyłem, powiem wam, przez tydzień ludziom rozdałem 75 kilo bananów. Naprawdę, ja was nie ściemniam, no to będzie taka ilość. Nie wiem, czy nawet nie więcej. Ale aż się boję, czy ja mam w tym tygodniu przekroczyć 100 kilo. No niekoniecznie jestem zainteresowany. Słuchajcie, patrzcie, tu jest, bo myślicie, że to tylko tamto. Nie, słuchajcie, kochani, nie.
Tu mamy bananów znowu. Calutki plecaczek, tak, nie, nie, nie. To nie jest tak hop siup, myślicie, że wiecie, bierze się odbiór, tutaj weźmiecie dwa kurczaczki, tu jakiś dipi, pomidorki. Nie, nie, słuchajcie, to trzeba się nanosić na plecach, natargać torby, wiecie, stawy prawie powyrywane. No wiecie, o co chodzi, to nie jest takie hop siup, że wy se oglądacie i myślicie, że to wiecie, a człowiek pa, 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 nażar się za darmo, ze sklepu se wziął. No, słuchajcie, to jest ciężka robota. To wszystko trzeba przewalić samemu. Tam nie ma pomocy, oni tylko, wiecie, ta obsługa to w sklepach, to oni się tylko patrzą i się pewnie śmieją, po co on to bierze, nie? A to ja biorę, słuchaj, ta, żeby to ludziom rozdać. Ale mam akurat na szczęście, wiecie co, na te... Aż naprawdę jestem zdziwiony, że co chwilę przywiozę te 25 kg bananów i wszystko powiem wam, schodzi mi w 2 dni, no schodzą te banany. Tylko że ja się boję, na tej dzielnicy nauczę tych ludzi żreć te banany, tak tyle tych bananów. Słuchajcie, to później oni będą tylko łazić i się pytać o te banany. Już nie będą chcieli żreć pomidorów, nic, tylko będą się darli, gdzie te banany w ogóle są, nie? A skąd ja wezmę, jak już nie będzie sezonu na banany? Zresztą ja nie wiem, chyba ogólnie na banany to chyba jest cały czas, nie? Nie wiem, wy się znacie, ja się nie znam. Dajcie znaka w komentarzach. Nie, no ale kiedyś to chyba, kiedyś, za mojego, jak byłem dzieckiem, ale to było wieki temu, mało kto pamięta i żyje jeszcze, to wam powiem, że banany to się tam chyba nawet w telewizji się nie oglądało tak naprawdę. Gdzieś tam w gazetce się oglądnęło, że one istnieją, ale gdzie by tam w ogóle ktoś widział banana na oczy, ludzie, no takie były czasy. Dzieciaki, wy się pewnie teraz śmiejecie, ale tak było, jak ktoś zobaczył pomarańcza, to się patrzał jak w telewizor, zresztą telewizji nie było. No takie były czasy, takie były czasy, nie ściemniam. Dobra, ale wam powiem jeszcze właśnie ta afera dzisiaj. Sąsiadka, patrzcie, poczęstowała, o Jezu, sorki, poczęstowała mnie zupką dyniową, pojadłem. Zupa wchodziła, no po prostu pierwsza klasa, ale powiem wam, co się później zadziało. Pojechałem na ten odbiór, w ogóle jakiś czułem się, wiecie, taki wydęty, wywalony ten brzuch. No wiadomo, ja mam, no bo jestem przed tą dietą, to ten brzuch jest wywalony cały czas tak naprawdę, nie? Ale mnie, no mówię, tak wywaliło jeszcze bardziej. I mówię, no Chryste Pańskie, co się porobiło? Ja tylko dzisiaj zupy pochlipałem praktycznie, nie? Wezmę się do was, obrócę, bo tak z partyzanta. No i mówię wam, tylko wziąłem dzisiaj w sumie tej zupy pochlipałem i mnie tak wysadziło po prostu i idę po ten odbiór nagle, taka ciemna uliczka, wiecie, i taka konsternacja. Nie, wcześniej poleciałem do McDonalda, wbijam i chciałem tam, wiecie, z toalety skorzystać. Pytam się baby, ona mówi, że już posprzątana, bo oni zamykają. Ja mówię, no nie. No po prostu wbiła gwóźdź w moje serce. Bardzo głęboko w tym momencie, powiem wam. Ledwo wyszłem z tego McDonalda po prostu.
Ze ściskiem, wiecie czego, nie? I w tą ciemną ulicę jakoś temat ogarnąłem, powiem wam, no ale sami wiecie, jak to jest ciemna ulica, wiecie, ktoś najdzie, ktoś przejdzie, no nie ma tego komfortu, jak siąść w kiblu, normalnie dupę posadzić, nie? Co ja wam będę <laughs> mówił, wiecie, o co chodzi. Dobra, słuchajcie, kończę, sekcja komentarzy jest wasza. Pozdrawiam was serdecznie, jak jesteście z okolicy, bierzcie te cholerne banany. Naprawdę, wszyscy już tu latają i tylko jedzą banany od samego rana. Pozdro. Miłego dzionka albo wieczoru, nie wiem kiedy oglądacie. Sekcja komentarzy wasza, lajka i suba, no i fajny komentarz. Na razie.